Siema, dzisiaj pokażę wam miejsce, do którego zombie nie da rady wejść. To jest taki poradnik, jak zrobić bazę przed zombiem ukrytą. Więc patrzcie. Tutaj jakieś jajko zombie potrzebuję. I albo innych mobów nawet. Patrzcie. Jest zombie. O, albo to, to. O. Obrońca. Postawimy sobie ich przy zamku. Bardzo dużo. I zobaczycie, że mi nic nie zrobią chyba. I jak chcecie wejść, to trzeba kucnąć i wejść na tyle. I patrzcie. Game moda sobie zmienię. I zobaczycie, patrzcie. Survival. I patrzcie. Widzicie? Oj, ło. Zlecieli się i nic nie zrobią. Widzicie? Można ich bić. Bardzo fajny sposób. Więc polecam i pa pa!